Ale mordeczki, właśnie kupuję oto tego skina na zajączka. Taką ma edycję stylu. Naokoło od razu pokażę. I od razu tego. Nie, a taki ma plecak. To jest pierwszy plecak. No a to jest drugi plecak, więc uwaga, kupujemy. 3, 2, 1, zgon. I mam przyjarane. No i spoko jest, a więc co, wy zostawiajcie lajka i przycisk, jeśli macie czerwony tam na dole, no to zróbcie, żeby był szary i dzwoneczek, żeby dzyndzał dzyn dzyn. No co, jak chcecie zobaczyć, jak nim gram, no to zobaczycie to albo w zajączka, albo jak dobijecie 20 subów i 10 lajków. Więc lecimy. Narka, yo!